By poziom trudności był jednakowy dla wszystkich kierowców walczących o tytuł mistrza, plac manewrowy zorganizowano w przestrzeni, gdzie nie jeżdżą łódzkie autobusy. Stał się nim parking przy stadionie żużlowym, a w gąszczu pachołków trzeba było popisać się nie byle jaką zręcznością.
Ciasno. Tutaj jak przychodziłem, to od razu pan mi powiedział, że pachołki wszystkie lecą. Mówi, nie było chyba osoby, która e, no nie, nie, nie usunęłaby pachołka.
Szczególnie przy wjeździe tyłem do garażu czy slalomie.
Po slalomie było parkowanie równoległe, też bardzo ciasne, bo z, tego, z tych wymiarów, które nam podane, to o cztery metry dłuższe od autobusu tylko.
Stres, presja czasu i tyle. A same zadania w sobie były do zrobienia.
Do tego jeszcze zawrotka i ustawienie pojazdu w odpowiednim miejscu. Wszystko w ciągu pięciu minut. A na koniec test precyzji przy pomocy lancy. Najpierw trzeba było dojechać nią do celu, nie przewracając go, a później zatrzymać się tak, by laserowa kropka znalazła się na tarczy. Wszystko pod bacznym okiem sędziów i policjantów z drogówki.
Oceniamy ich prędkość, czy potrafią wyczuć tą prędkość. Tutaj dozwolona tylko dwadzieścia kilometrów na godzinę, a zatem kierowca musi wstrzelić się idealnie, żeby nie dostać punktów karnych.
Co nie było łatwe, bo nie było widać szybkościomierza. Wśród walczących był Sebastian Mlonka z łódzkiego M P K, broniący tytułu.
Chciałbym no, chociaż do finału wejść, a, a co dalej, no to już będziemy walczyć, myśleć na bieżąco.
A po wymagającej precyzji konkurencji na placu kierowcy mogli zrelaksować się lub, jak kto woli, poćwiczyć przed finałem, używając symulatora jazdy. Mistrza kierownicy wśród prowadzących autobusy miejskie poznamy jutro.